Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. Bogata oferta opałów, w tym rewelacyjny ekogroszek Ekored oraz szeroki wybór drewna kominkowego. Materiały budowlane Wesołek. Wysoka jakość w rozsądnej cenie.
Jest poniedziałek, 12 grudnia. Agnieszka Gierz, dzień dobry. Zaczynamy magazyn miejski. Tragiczny pożar przy Nowym Rynku.
W drugim pomieszczeniu napotkali na nieprzytomnego mężczyznę, który został ewakuowany.
Zmienili życie 59 rodzin.
Daje to wsparcie rodzinie, daje to motywację do walki o zdrowie w tym wypadku.
Pianistyczne show.
Jak to możliwe, że spotyka się tylu ludzi po to, żeby no, nie najbardziej się popisać swoimi talentami, tylko żeby razem coś stworzyć.
Najprawdopodobniej zaprószenie ognia było przyczyną pożaru w kamienicy przy ulicy Nowy Rynek w Kaliszu. Do zdarzenia doszło w nocy z soboty na niedzielę. Z budynku ewakuowano 13 osób. W trakcie akcji gaśniczej w pokoju przylegającym do miejsca, gdzie powstał ogień, strażacy znaleźli nieprzytomnego mężczyznę.
Dyspozytor Straży Pożarnej odebrał zgłoszenie około 1:30 o dużym zadymieniu w kamienicy przy Nowy Rynek numer 5. Tam dyżurny zadysponował w pierwszym rzucie dwa zastępy. W sumie tych zastępów było 7, 24 strażaków. Po dojeździe cały tutaj pion był objęty mocnym zadymieniem. Dowodzący otrzymał informację, że na czwartym piętrze w lokalu doszło prawdopodobnie do tego pożaru. Informacja została uzyskana od mieszkańców, którzy tam częściowo też powychodzili z tych mieszkań od siebie. Po wejściu strażaków w sprzęcie ochrony dróg oddechowych w pierwszym z pomieszczeń była objęta pożarem wersalka. Na tą wersalkę podano jeden prąd wody. Jednocześnie strażacy wchodzili do następnych pomieszczeń w celu sprawdzenia, bo też informację otrzymaliśmy, że może znajdować się tam jakaś osoba. W drugim pomieszczeniu napotkali na nieprzytomnego mężczyznę, który został ewakuowany z tego pomieszczenia.
Sprowadzony na dół i przekazany pogotowiu ratunkowemu.
57-letni mężczyzna przebywa na oddziale intensywnej opieki medycznej kaliskiego szpitala. Jego stan jest krytyczny. Jako wstępną przyczynę pożaru straż podaje zaprószenie ognia. Straty materialne wstępnie oszacowano na 10 tysięcy złotych. Spaliła się wersalka, odymieniu uległy ściany mieszkania i klatki schodowe. Ewakuowane osoby wróciły do swoich mieszkań jeszcze tej samej nocy. To hipokryzja i nikczemność, a nawet naplucie na groby ofiar stanu wojennego. Tak o planowanym na jutro, 13 grudnia, marszu zatytułowanym Stop dewastacji Polski, który organizują wspólnie w całym kraju KOD, PO i Nowoczesna, mówi Jan Mosiński, solidarnościowiec, dziś poseł Prawa i Sprawiedliwości. Jutro w całym kraju, również w Kaliszu, ma odbyć się marsz społeczny organizowany wspólnie przez KOD, PO i Nowoczesną w obronie wolności i demokracji z protestem przeciwko rządom partii Jarosława Kaczyńskiego. Inicjatywą organizowaną w tak symbolicznym dniu, jakim jest 13 grudnia, oburzony jest Jan Mosiński, poseł Prawa i Sprawiedliwości.
Nikt nie broni nikomu manifestować, okazywać swojego niezadowolenia wobec obecnie rządzącej partii, jaką jest Prawo i Sprawiedliwość. To jest święte prawo opozycji. Natomiast w taki sposób, podkreślam jeszcze raz, w taki sposób zawłaszczać tę rocznicę, to jest nic innego jak naplucie na groby ofiar stanu wojennego. Boli mnie, że w gronie tych, którzy plują na groby ofiar stanu wojennego, plują na ofiary górników z kopalni Wujek, na ofiarę księdza Jerzego, na innych, którzy zginęli w stanie wojennym. Jest również pan Witold Sitarz, dzisiaj polityk prominentny Platformy Obywatelskiej, ale przecież w tamtym czasie działacz i członek Solidarności.
Przywłaszczanie sobie tej rocznicy dla nas jest niezrozumiałe, bo to nie przechodzi przez głowę, że można łączyć walkę polityczną w tym dniu akurat. Mamy 364 pozostałe dni w roku. Można to robić zawsze, ale chyba nie 13 grudnia.
Zdaniem solidarnościowca Andrzeja Nowackiego rząd PO i PSL nie reagował na łamanie praw związków zawodowych. To dopiero dziś, według niego, władze skupiają się na najsłabszych.
Wtedy było to czyste, ewidentne łamanie demokracji. Wtedy jakoś tych wszystkich panów z tamtej strony nie było. Nie było znikąd tej pomocy. Dlatego przyszedłem tu, żeby jeszcze raz powiedzieć, przywrócić godność prawu, ale według naszych zasad demokratycznych, że każdy ma swoje do powiedzenia.
Marsz pod hasłem Stop dewastacji Polski rozpocznie się o 17:00. Uczestnicy wyruszą sprzed willi Calisia, gdzie w czasie stanu wojennego mieściła się siedziba Solidarności. Przejdą przed sąd, by złożyć kwiaty pod tablicą działacza związku Bogusława Śliwy, a zakończą przed Biurem Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast regionalna Solidarność zaprasza Kaliszan na swoje obchody 35. rocznicy 13 grudnia.
O 9:00 zostaną złożone kwiaty pod pamiątkową tablicą przy byłym więzieniu przy Łódzkiej. O 11:00 w Szkole Muzycznej odbędzie się uroczysta sesja walnego zgromadzenia delegatów NSZZ Solidarność. Na 15:30 zaplanowano ułożenie w historycznym miejscu przed kościołem Świętego Józefa krzyża z płonących zniczy, a o 16:00 w kościele Ojców Jezuitów odbędzie się msza święta w intencji ojczyzny i ofiar stanu wojennego. W Kaliszu ruszyły kolejne roboty drogowe. Dziś rano ciężki sprzęt wjechał na ulicę Poznańską między Rondem Solidarności a cmentarzem komunalnym. Ruch odbywa się tam wahadłowo i tworzą się niestety spore korki. Najgorsza sytuacja będzie dziś i jutro. Aktualnie trwa frezowanie nawierzchni. Jeden pas ruchu jest zajęty przez ciężki sprzęt. 59 potrzebujących rodzin, 59 darczyńców, około 30 sponsorów. Największa paczka składa się aż z 30 wypełnionych kartonów, a koszt najdroższej to 6000 zł. Tak w skrócie i statystycznie można podsumować czwarty finał Szlachetnej Paczki w Kaliszu. W sobotę i niedzielę darczyńcy zwozili podarunki do specjalnego magazynu, a stamtąd trafiły one już bezpośrednio do oczekujących wsparcia rodzin. Żywność, środki czystości, chemia gospodarcza, odzież, opał, sprzęt AGD. Te rzeczy najczęściej składają się na szlachetną paczkę, ale zdarzają się potrzeby, które nie przyjmują namacalnych kształtów. Tym również sprostali wolontariusze i darczyńcy.
To jest dziewczyna, 19 lat, która sama, że tak powiem, zaczyna swoje dorosłe życie, kończy technikum. Jest osobą niedosłyszącą i darczyńca postanowił zasponsorować jej opłacenie szkoły fryzjerskiej, żeby mogła się dalej kształcić. A pochodzi z rodziny, że tak powiem, z trudnej rodziny, w której ojciec jest alkoholikiem, mama nie żyje, no jest zdana sama na siebie. Mieszka tutaj w Kaliszu w internacie i ta paczka jest, jakby to powiedzieć, dla niej no, startem w nowe życie.
W tym roku remontujemy kuchnię dla osoby, która jeździ na wózku inwalidzkim. Ze względu na to, że swoje ma warunki finansowe bardzo niewielkie, znalazła się firma, która od A do Z cały remont przeprowadzi. Także jest to piękny dar dla tej rodziny.
W tym roku średni koszt przygotowania paczki dla jednej rodziny wyniósł 2-3 tysiące złotych. Wartość najdroższej paczki to 6 tysięcy złotych. Koszty nie są zatem małe, dlatego większość darczyńców to grupy osób, firmy, szkoły, uczelnie czy stowarzyszenia. Jednym z podmiotów, które włączyły się w przygotowanie szlachetnej paczki, jest niepubliczne przedszkole imienia Jacka i Agatki w Kaliszu.
Wybrałam rodzinę wielodzietną, gdzie są dzieci małe w podobnym wieku, jak chodzą do przedszkola, gdyż uznałam, że będą to jakby takie sprawy bliskie naszym rodzicom.
Jest to rodzina z trójką dzieci, gdzie chłopiec czteroletni jest chory na białaczkę limfatyczną. Rodzina prosiła o takie podstawowe rzeczy jak żywność, chemia gospodarcza i potrzebowali komody do trzymania ubrań dla dzieci.
Szlachetna Paczka to nie tylko prezenty, ale przede wszystkim przekazanie siły i wiary tym, którzy w życiu przechodzą trudne chwile.
Wierzę w to, co jest jakby sednem sprawy tej akcji, że daje to wsparcie rodzinie, daje to motywację do walki o zdrowie w tym wypadku, o przyszłość i że będzie to procentować na przyszłość.
Teraz 59 rodzin z Kalisza może spokojnie przygotować się do świąt. W sumie tego dnia, czyli w sobotni wieczór, w hali Arena stanęło 29 fortepianów. 21 z nich zagrało razem w trzech utworach, co blisko 3000 widownia nagrodziła owacjami na stojąco. Koncert wieńczący całoroczny projekt muzyczny Kalisz był niezwykle trudnym przedsięwzięciem pod względem organizacyjnym, logistycznym, akustycznym i artystycznym, ale zakończył się niewątpliwym sukcesem.
Koncerty, konkursy, wystawy, spotkania, happeningi. Projekt muzyczny Kalisz był niezwykle bogaty i różnorodny. Jego pomysłodawca Bogdan Pawlak wiedział jednak, że przy realizacji może liczyć na absolwentów i nauczycieli Technikum Budowy Fortepianów, którzy w większości prowadzą teraz własne pracownie budowy i renowacji instrumentów.
Przygotowywałem się prawie przez rok do tego i rozmawiałem z kolegami z pracowni, że tak powiem, sondowałem grunt, na co mogę liczyć, a że to nasze środowisko jest naprawdę specyficzne i my się rozumiemy jak łyse konie, to wiedziałem, że mogę na tych chłopaków wszystkich liczyć.
Finał projektu w postaci koncertu na 21 fortepianów i orkiestrę był nie lada wyzwaniem, ale przecież nad całością czuwał dyrektor Kaliskiej Filharmonii, który nieraz udowodnił, że robiąc tak zwane show nie trzeba rezygnować z odpowiedniego artystycznego poziomu.
To było również wydarzenie artystyczne, a nie tylko wydarzenie towarzysko, powiedzmy, spektakularne, prawda? Bo wiadomo, że 21 fortepianów z orkiestrą samo w sobie będzie wydarzeniem, które przyciągnie bardzo dużo osób. Natomiast myślę, że trochę trudniej już zrobić z tego wydarzenie artystyczne, które by stało na takim samym poziomie jak zwykły, bardzo dobry koncert filharmoniczny.
Gorącymi brawami nagrodzono solowe występy uznanych pianistów rodem z Kalisza, Zbigniewa Raubo i Witolda Janiaka, a owacjami na stojąco każdą ze zbiorowych prezentacji 21 pianistów, którzy, by uzyskać tak zwane zgranie, musieli być przygotowani perfekcyjnie i grać w słuchawkach.
Oprócz tego, że słyszymy metronom w uchu, nie słyszymy całej orkiestry, tylko słyszymy na przykład sąsiada obok. Także to też wymaga wielkiego skupienia.
Jedną z kompletujących formację 21 pianistów była kaliska kameralistka Milena Antoniewicz. Przyznaje, że koncert był wyzwaniem pod względem akustycznym, ale lęk nie ma znaczenia, gdy bierze się udział w takim widowisku i gra na tak wspaniałych instrumentach.
Fortepiany były super i każdy z nas by chciał ten fortepian swój wziąć do domu. <laughs>
To mogłoby być honorarium, tak?
Tak, bardzo chętnie.
Tego wieczoru odbyło się prawykonanie Pianostazy, skomponowanej specjalnie na tę okazję przez niezwykle zdolny duet Nicolette Burzyńska i Paweł Przezwański, który pozwalał pianistom na niekonwencjonalne zachowanie wobec fortepianów, a instrumentom na prezentację pełnej gamy brzmień.
Tutaj inspiracją był monumentalizm tego przedsięwzięcia, więc chcieliśmy w każdym calu, w prawie każdym, właśnie to uwzględnić.
Chcieliśmy w tym wypadku fortepiany 21, no więc wiadomo, że właśnie też tak nazwaliśmy utwór, taki znaleźliśmy tytuł, że jakby to jest trochę ekstaza tego fortepianowego brzmienia.
Monumentalny 21-dźwiękowy tryl fortepianów na 420 palców, tego nie można zapomnieć. Nawet gorąco oklaskiwany tego wieczoru popularny piosenkarz z Kalisza Mietek Szczęśniak nie krył podziwu.
Jak to możliwe, że spotyka się tylu ludzi, tylu zdolnych, ćwiczących przez całe życie ludzi po to, żeby no, nie najbardziej się popisać swoimi talentami, tylko żeby razem coś stworzyć. Inna wartość powstaje zupełnie.
Po takim pełnym rozmaitych dźwięków finale finałów zostaje denerwująca cisza i pytanie, co dalej, które kierujemy do gospodarza miasta. Czy projekt można byłoby rozwijać, na przykład co roku dodając jeden instrument?
Zobaczymy, ja nie mówię nie, bo wiele rzeczy się rodzi, tak prawie na kamieniu, a potem wychodzą wspaniałe rzeczy i możemy wspólnie przeżywać, tak jak dzisiaj, kilka tysięcy ludzi w jednym miejscu. Coś wspaniałego.
Grudniowy koncert był także okazją do złożenia życzeń i zaprezentowania w finale fragmentów oratorium na Boże Narodzenie. To właśnie w utworach kaliszanina Fryderyka Stankiewicza zaśpiewali córka kompozytora Karolina i Mietek Szczęśniak.
Przez prawie 3 godziny zablokowana była droga Kalisz-Września po kolizji ciągnika siodłowego, który dziś rano w Piotrowie wjechał do rowu. Pojazd przewoził 28 ton suchego cementu. Kierowca ratował się ucieczką przed koparką, która niespodziewanie zajechała mu drogę. Zdjęcia z tego zdarzenia znajdziecie na portalu faktykaliskie.pl. Dziękuję Państwu za uwagę. Spokojnego, dobrego wieczoru życzę. Do zobaczenia. Dziś wieczorem bezchmurnie, 2 stopnie poniżej zera na termometrach, ciśnienie wysokie 1010 hektopaskali. W nocy minus 3 stopnie, będzie pochmurno. Wtorkowy poranek z zachmurzeniem całkowitym o godzinie 7 rano minus 4 stopnie Celsjusza. W ciągu dnia temperatura wyniesie minus 3 stopnie, ciśnienie wysokie 1012 hektopaskali.